O, tam był. Jest. Zniknął.
No jest, jest, jest. Przebieg.
Przebieg.
Przeskoczył. O, widział mnie, wiesz?
Kurwa, stamtąd.
Stałem mega. Stamtąd, stamtąd. Ja healuję się.
O, mnie też chyba widział.
O, nie.
Przebiegają do prawej. Przebiegli za te zielone te kontenery. Za te zielone budynki jakieś do prawej przebiegli. Gdzieś tam.
No okej.
O, są z prawej, mocno z prawej.
Nie trafiłem. Dostał.
Przebiegli dalej.
Ferro.
Dobra. Przebiegli, wycofali się za te zielone budynki.
Nie, nie. Za tym. Dostał znowu strzała.
Dostał.
Ładnie. Ja podbiegam, wiesz?
Dostał znowu. Też podbiegam. Z prawej. Znaczy z lewej.
Dostał, podbiegam.
Leży jeden.
Jest za mną.
Jest jeden. Leży.
Leży.
You guys are fucking retarded, man.
Ładny dojazd.
Easy.
O, jakiś płacz.
Easy with the kettle. Shut the fuck up.
Bye bye.
Easy peasy, bro.
We didn't have loot for the fucking people, bro.
Bye bye, kiddo.
We just arc hunters.
Do lobby, do lobby, lamusiki.
You guys are fucking betrayers, bro.
Bye bye. Good night.
Ktoś podbiega?
Nie wiem.
Nie.
O, są typy. Tam.
Podbiegają?
Tak.
Heal, heal i wiesz. Do nas?
Tak.
A, no spokojnie. Widzieli cię?
Myślę, że tak.
Chyba tak.
Wycofuję trochę. Żeby się wychylać.
Healuj, healuj.
Tam są.
Ale na moście, tak?
No, gdzieś tam za tym.
Ja nie widzę gdzie. Jeszcze nie wyspotowałem.
Za ciężarówką.
Tam gdzieś, tak?
No.
Tak jakby za mostem. O, smoka to rzucił. To tak wygląda, jakby miał uciec.
Tak. Healuję się.